Gdzie hopy są? Co jest z wami? No ale DarkSide, on mówi coś, że gdzieś idzie? No aha, mówiłeś. To dawaj. A, no widzisz. Co masz fajnego? Małego, nietypowego? Kamikaze R? Nie da rady. O, druid! O, to będzie ciekawa rozgrywka. O kurczę, to fest naklupałeś. O, już jest zwycięzca tej aukcji Jacksonville. Kurwa, trzysta milionów. <laughs> Tak, on będzie za trzy aktualizacje chyba będzie do kupienia za czterdzieści parę. trzysta baniek dać za okręt. No chyba, że faktycznie masz wszystko kupione i, i masz wciul, i masz wciul kasy, bo są tacy gracze, co mają wciul kasy, no to nie mają co za bardzo z nią robić, no to wtedy jest sens, nie? Ale i tak uważam, że cena przesadzona trzysta baniek. No a, no dobra, no to my za tobą. Ja wiem, że nie będziesz wchodził na kapa, ale wiesz, no coś tam poświecisz zawsze, nie? Ile tam, ile masz na tym w ogóle druidzie? Jest spota siedem trzy. No to jak taki krążownik. Widzę właśnie, że działa, ma, masz pod działa, yy, zrobiony tylko pod działa, tak? On nie ma torped, nie? Wiesz co, ja grałem y, tym druidem, jedną, jedną albo dwie bitwy chyba rozegrałem i pamiętam, że popłynął na mnie y, Demoin, wiesz, no bo wiedział, że nie mam torped, nie? I go kurwa na dwie salwy ściągnąłem, nie? W pierwszej salwie dwie cytadele i w drugiej, bo wypłynął totalnie bokiem, wiesz? Z górki, bo ch- chciał chyba z całej burty do mnie strzelić. Odpalił se radar i w tym momencie dostał pierwszą cyta- pierwsze dwie cytadele, nie? Kurwa, całą bitwę mnie wyzywał, nie? Jezu, gdzie on tam skargi na mnie nie pisał, że ja cheater, już mu nawet, bo pisał, wiesz, na ogólnym, to już mu nawet na ogólnym z jego drużyny pisali, żeby nie robił z siebie idioty po prostu, nie?
Wiesz,
Ja w Burgundię strzeliłem, ale zaraz Nowosybirska będę katował. Burgundię źle wymierzyłem, ale no, za dwa tysiące dostał. O, mój ulubiony utwór. Akurat. Californication. Dobra, Nowosybirsk dostał pożar. Teraz spróbuję Des Moines'a, ale jak za blisko górki podpłynie, to Des Moines luźniejszy, cztery tysiące siedemset. Nowosybirsk cofa. Poszło, ale się zatrzymał. No dostał, za tysiąc czterysta pięćdziesiąt, ale zawsze to luźniejszy, nie? O, R P Yamato, oj, oj, stary. Mój kurwa piękny francuski okręt porysowałeś. To masz. Yamato zgarnął ode mnie. Yamato spróbuję podpalić, nie?
Chowam się sobie.
Niech wiedzie, już jest w mojej, w zasięgu mojej dodatkowej, więc... Trochę za ostro popłynąłeś tym Vermontem.
Dobra, Yamato się pali.
Odkryj.
Kersacz się pali. Nie, nie, stój tak jak stoisz, co ci przeszkadza? Na Yamato nie masz bicia? Tam z... Nie, nie, on cofa, on ode mnie dostał pożar i cofa, wiesz? Demoń wypłynął.
Drużyna przeciwna objęła prowadzenie.
Kurwa, tamta strona się cała poskładała, nie?
Ładowanie silnika wyłączone. Alarm pożarowy! Kapitanie, problem rozwiązany. Alarm pożarowy!
Skupić ogień na okręcie nieprzyjaciela. Doładowanie silnika włączone. Alarm pożarowy!
Mnie ten demon jara, nie?
Torpedy od bakburty. Kapitanie, problem rozwiązany.
O, widzę, kurwa, Yugumo w końcu postanowił popłynąć na spota.
Alarm pożarowy!
No jak miło z twojej strony. Jara mnie tym demoinem. No, sto dwadzieścia tysięcy. Sorki, więcej nie dało rady, nie? sto trzydzieści, Yamato płonie. Nie, zgasił się. Aleś kurwa się nagrał tym Yugumo! Całą bitwę stał z tyłu, teraz popłynął i zginął od razu. A Kersacz co robi? Samolotami lata, nie? No strzelać, bo gra pancernikiem, a nie lotniskowcem.
Do wszystkich jednostek skupić ogień na celu.
Fajnie bije ten druid.
Wróg jest bliski zwycięstwa.
No, a ja sto trzydzieści pancernikiem. Ale trochę ich tam przytrzymałem też, nie? Wyparował, no. To no Yoshino i Demoń na zmianę. Kurwa, robisz mu coś? A teraz zaczął wchodzić. Kurwa, nie, Yoshino mają. Dwa pancerniki. Naprawia się. Kurwa, siedemdziesiąt dwa H P. No ale bitwę fajną zrobiłeś. Mogę nagrać? Wrzucę powtórkę. Wrzucę na YouTube'a, nie? Opiszę oczywiście, że to...